Programowanie sensoryczne. Terapia, którą mogą wykonać zarówno rodzice, jak i e, opiekunowie dziecka. E, jest to terapia, która polega na oddziaływaniu na czucie głębokie i propriocepcję w celu pokazania dziecku schematu jego własnego ciała. Siadamy z jedną nogą wyprostowaną, drugą ugiętą. Alan, nie chcesz być w telewizji? Układamy dziecko na boku. Wykonujemy, rozciągamy tułów wzdłuż długiej osi, następnie skręcamy. Skręcamy do przodu, następnie skręcamy w tył. Kolejny ruch, w przód i do tyłu. Wykonujemy trzy do pięciu takich ruchów. Rozciągamy jedną, rozciągamy w drugą stronę, rozciągamy i zmiana pozycji. Po wykonaniu terapii na jednym boku obracamy dziecko na drugi bok. Sami również zmieniamy pozycję. Głowa leży na naszym kolanie, pupa jest w, e, na szczycie ramion trójkąta. Znowu rozciągamy tułów i skręcamy. Na tym rozciągnięciu skręcamy w drugą stronę. Po terapii na bokach obracamy dziecko na plecy. Jedną ręką chwytamy przedramię, drugą ręką stabilizujemy bark. Wykonujemy ruch wzdłuż tułowia w dół. Pociągamy rękę w dół.
Pociągamy w dół, odpuszczamy.
H.
Pociągamy w dół, odpuszczamy. Pociągamy, odpuszczamy. Podobnie, analogicznie robimy na przedramieniu.
A.
Chwytamy w okolicy łokcia jedną ręką,
U.
drugą ręką chwytamy za dłoń i przedramię pociągamy w górę. Jeden, drugi raz odpuszczamy, pociągamy, odpuszczamy, powtarzamy jeszcze raz, odpuszczamy.
U.
Przechodzimy na drugą stronę. Może pokażę w ten sposób. Stabilizujemy sobie bark. Pociągamy rękę wzdłuż tułowia, odpuszczamy. Pociągamy wzdłuż tułowia, odpuszczamy. Pociągamy, puszczamy. Przekładamy rękę do dłoni, chwytamy za ramię w okolicy łokcia, pociągamy pionowo w górę, odpuszczamy. Pociągamy pionowo w górę, odpuszczamy. Jeszcze raz to samo, odpuszczamy. Przechodzimy na nogi. Chwytamy sobie e, nogę za łydkę w okolicy kolana. Drugą ręką stabilizujemy miednicę, żeby jej nie unosić. Pociągamy pionowo w górę, luzujemy. Pociągamy pionowo w górę, luzujemy. Powtarzamy to jeszcze raz. Luzujemy. Następnie wkładamy rękę pod kolano, drugą ręką trzymamy w okolicach kostek. Pociągamy za podudzie, odczekujemy chwilę i puszczamy. Pociągamy i odpuszczamy. Pociągamy i odpuszczamy. To samo powtarzamy na drugiej nodze. Udo pionowo w górę ciągniemy i odpuszczamy. Pociągamy w górę, odpuszczamy. Jeszcze raz. Odpuszczamy. Przekładamy rękę pod kolanem, chwytamy za kostki i wzdłuż, równolegle do podłoża pociągamy za podudzie. Odpuszczamy, ciągniemy za podudzie, puszczamy, ciągniemy i puszczamy. Dziękuję. Dziękuję również Alanowi, który nie umożliwił terapii, ale niestety tak ona wygląda w rzeczywistości. U dzieci z problemami sensorycznymi. Dzięki.